Słodziak.
Słodziak jest, nie?
Mogę sobie go wziąć?
On jest chroniony, Paweł, nie można.
Trochę ponoszę.
On może by ze stresu nie przeżył, wiesz? To jest mały pobratyniec anakondy. Jak pięknie on się zwija, jak pętelki robi.
Gryzie mnie, co?
Nie, nie, nie. To nie jest żmija. Szanujmy się, to jest typowy zaskroniec. Ma żółte tutaj takie dwie plamki. Pięknie się wystawia do zdjęć, do filmików. Blisko mu do padalca, padalec podobnie wygląda, no ale przy głowie jest ogromna różnica. Między palcami możesz go sobie tak przebierać, prawda?
O, zaraz mnie udusi.
Języczek ma typowy wężykowaty, taki widelczyk malutki. Bada, eksploruje tutaj. Chyba się już przyzwyczaił do ciebie i widzi, że nie jesteś niebezpieczny dla niego. Aczkolwiek jesteś upierdliwy, tak? On może ma swoje własne sprawy. To może go wypuścimy. No, ale się porusza, co? Ale to co, go zostawimy?
No.
Chodź, może...
O, jak lata. Czekaj, pogłaskam go jeszcze.
Jeszcze pogłaskasz. Boże, maskotki nie miałeś. Chyba w życiu nie miałeś zwierzątka, co, Paweł?
Węża nigdy.
Pokaż, taki duży chłopaka nie miał żadnego zwierzątka domowego, no.
Żadnego węża nigdy nie miałem. No, wiecie.
On może być dużo większy, wiesz o tym, Paweł.
Słodzi. No.